Hej, siemano, cześć i czołem. Z tej strony Rashibo i kontynuujemy naszą przygodę w Deus Ex Human Revolution. Chyba się cofnąłem. Nie, nie cofnąłem się. <laughs> Dobra, i zobaczmy, co jest w tych kanałach jeszcze. W sumie wygląda tak, jakby było trochę tutaj takiego może zaplecza ze sprzętem innym niż zwykły. Może będą jakieś te ściany do porozbijania. A na razie za tymi ścianami znaleźliśmy bardzo dobre przedmioty dla nas, które... Tu mamy alkohol, pieniądze. Tylko alkohol. Pojemnik na śmieci. Dobra. Miejmy nadzieję, że znajdziemy tutaj też coś więcej. No, chyba nic, niestety. Nie wiem, to jest mało prawdopodobne, żeby nam gra tutaj nic nie zaoferowała. No, bez przesady. Come on, come on, come on. Kurde. Chyba się pomyliliśmy, niestety. <laughs> Ja się cieszyłem, że może znowu jakieś ukryte zakamarki z Praxis. Byłoby to bardzo ciekawe. No ale niestety. Tutaj nie. Nie będziemy tędy wchodzić. Przedostańmy się natomiast do May. No. What the fuck? Co to było? A, jejku. Spajki. Zaczynałem mnie łapać spajki jeszcze w Deus Exie. Miałem je w Max Payne, zaczynałem przechodzić na Deus Exa. God damn it. Nie wiem, czy to jest może wina po prostu zawalonego dysku już. Po nagraniu tego odcinka będę musiał to sprawdzić. Ale... Cóż. May. Gdzie jest May? Dobra, tutaj prosto. Będziemy musieli powłamać się też trochę do garaży i całej reszty rzeczy. Po prostu porobić, pourabiać to wszystko, żeby nadrobić sobie trochę braki pieniężne. A potrzebuję 5000, żeby udobruchać koleżankę pewną. I mam nadzieję, że nam... Mam coś do sprzedania? Tam alkohol tylko. Dobra. Tym alkoholem się na razie nie będziemy przejmować. I chyba pchniemy fabułę do przodu, żeby zarobić dodatkowe pieniądze. Ponieważ... Nie, trzecie, czwarte. Żeby właśnie ruszyć fabułę i trochę to bardziej wszystko ogarnąć. Chyba że jeszcze dostaniemy jakieś zadanie tutaj od May.
Has Chen been taken care of?
He's dead. They'll think it's a suicide. Just leave it at that.
I'm glad to hear that. Death is not something I wish to treat lightly, but his death does bring me relief. Thank you.
Just glad I could help.
You saved us, Mr. Jensen. Money does not feel like enough thanks for what you have done, but here's the payment promised. I hope you will be satisfied with it.
Dobra, brudny biznes. A masz jeszcze jakiś?
You have saved not just me, Mr. Jensen.
Dobra, nie mamy tu już więcej zadań. Uff, można odetchnąć z ulgą. Także też teraz skoczymy dalej, żeby właśnie wykonać pozostałą część. Nie ta, piętro niżej. Żeby załatwić sobie pozostałą część, czyli sprzedać właśnie ten alkohol, co nam został. Oraz, jak dobrze pójdzie, znaleźć w końcu Van Brugera, który będzie nam mógł dalej pchnąć fabułę, może dzięki czemu też odblokujemy sobie jakieś dodatkowe misje.
You look here.
A co za tym idzie, dostaniemy dodatkowe profity. Gdzie teraz tutaj to było? A, dobra, alkohol był tu. Okej, tak więc poszedł, sprzedał się.
Fortune and glory to you.
Tak więc dobra. I będziemy musieli, no, użyć tych mocnych drzwi. A może w sumie jak mam i tak przejść w tamtą stronę miasta, spróbuję to zrobić tędy, kanałami. Ponieważ, jak to już tam było kilka właśnie tuneli takich do sprawdzenia, to zobaczymy, czy może nie będzie jeszcze więcej. Będę pewny, na powierzchni nie znajdziemy nic. Żadnych ścian do przebicia, ani nic takiego. I tutaj jest większa szansa na znalezienie czegoś takiego. Dobra, tu nie ma nic. Tutaj też wygląda na pusto, ale... No właśnie, druga drabina. Kugani District. O, no i właśnie o tym mówiłem. Chlas, wchodzimy. No, bardzo ładnie, wirus anihilujące. Bardzo się przyda. Czyżbyśmy usunęli ten gaz? Hihihi. Bardzo mi się to podoba. Bardzo. Normalnie, żeby przejść przez tę część, byśmy zapewne musieli się dużo, dużo więcej męczyć. Dobra, czyli to jest taka pułapeczka. To w sumie... Nie, jak możemy tutaj to tak sobie otworzyć i zamykać, zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Ponieważ może znajdziemy tutaj jeszcze jakieś dodatki do naszego ekwipunku. Tu nic. Kugai District. Palm Top, dobra. A co w nim? Alice Garden. Naprzeciwko... O! Okej, naprzeciwko Alice Garden. Moment. My się oddalamy w tą stronę, tak? Sobie wyjdziemy wtedy tamtą stroną. No i zobaczymy, co nam to da. Sądzę, że da nam dużo, skoro nic lepszego nie może pan sobie wyobrazić. Więc zobaczymy, odbierzemy sobie paczkę za friko. No, ale musimy się jeszcze wdrapać do góry. O, też nie mam wyjścia. Tam u góry mieliśmy już wyjście. Z dungeona, Boże. Z kanału.
A tu weszliśmy w gnieździe, tak? Tak to wygląda. Gdzie my jesteśmy w takim razie? Area restricted. Aha, dobra, spoko. Dobra. <laughs> Znaleźliśmy się w roju. Okej. Dobra, to zobaczmy w takim razie. Aha. Spoko. Hi, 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 a co za tym idzie? Może możemy okraść ich trochę. 8, 9, 5, 3. Pokaż się. Moduł kredytowy, który dał nam prawie 5000. Bilbao. Miejmy nadzieję, że nikt nas tu nie wyczai. Jeżeli nam się uda tutaj coś zabawić, to będziemy mieli wesoło. Hihi. Nawet bardzo. Dobra. Tutaj przejdźmy, ufortyfikujmy się. Tam mamy trzeci poziom. No i tu musimy zdążyć to teraz. Okej. Dobra. Nic ciekawego. I tutaj zobaczmy, co mamy. Jeżeli się powłamujemy w sumie i tak, to może... O, wow, to jest dużo. Dużo do zrobienia, dużo do przejścia. Bardzo dużo nawet. Tutaj spam. Tutaj to ufortyfikujmy, to ufortyfikujmy. Tutaj całą drogę, jaką będzie musiał przejść ten robot szpiegowski teraz ufortyfikujmy. I to im szybciej, tym lepiej. No i już w sumie pozamiatane. Dobra. Spoko, to były tylko kamery. Ale reszta bardzo ciekawie nas tutaj. Bardzo ciekawie nas tu zaskoczyła. Dobra, teraz potrzebuję w sumie już niedużo, potrzebuję niecałe 200 golda, żeby... 200 tam dolarów, czy tej innej waluty, co tu jest, żeby to ogarnąć. Przydało się znaleźć to tylne wejście do roju. Dobra. No i teraz mam trochę bliżej, bo mamy 80 tylko metrów. Myślę, że jak przejdziemy tędy, to się znajdziemy niedługo w tej alejce, którą chcieliśmy. I dodatkowo musimy ogarnąć sobie ten sklep. Tam było naprzeciwko przejścia będzie sklep ze skrytką.
Tu. Dobra, i tu się też włamiemy. Normalnym ludziom, jak widzicie, to nie robi, że my tutaj siedzimy i włamujemy się do czyjegoś komputera. Ale myślę, że standardowemu Kowalskiemu to by bardzo przeszkadzało. Dobra, tak więc tutaj, cyk. Nikt nic nie widział, oczywiście. O, skrzynka z bronią. Amunicja Typhoon, bardzo przydatne. Wielki pojemnik. Tutaj? Też nie. Kurczę, gdzie jest ten, do którego mamy Palm Topa? Może w Hengsha dopiero. Dobra, sieć trochę tam zamuliła ta ich bezpieczeństwa. Dobra. No i teraz tutaj ładnie przyjmujemy kredyt. Kolejny moduł. Co my tu mamy? Moduł kredytowy, wirus anihilujący. Nic ciekawego w sumie. Ten już ograbialiśmy wcześniej. No to został nam ten. To może to był tamten, do którego już się wcześniej włamaliśmy. To był klucz, skoro tam był safe. To by nawet tak z sensem wyglądało. To się wzmocnimy jeszcze na wszelki wypadek. O, taki tutaj się trafił trochę paskudny ten system. Żebyśmy mogli tutaj przejść na dwa fronty i wszystko zrobić tak jak trzeba.
Access granted.
Nie. Dobra. I mamy kolejny save. To jednak jest ten save, który już mieliśmy. Sorry, słyszeliście pewnie moją mamę przed chwilą, ponieważ rodzice się zabierają na małą wycieczkę. Znaczy wycieczkę, no jedną rzecz mają do zrobienia i po prostu dyskusja. Ale cicho, nikt nic nie słyszał, dobra. Uff, otwieramy safe, bierzemy moduł kredytowy. Kurczę, no i wygląda na to, że to tutaj to było wszystko po prostu, co mogliśmy zrobić. Dobra. No to była tamta skrytka na pewno. No ale moment, dobra, inaczej. Doczytajmy jeszcze raz, co było w tym Palm Topie. Naprzeciwko Alice Gardens. A naprzeciwko Alice Gardens. Ja no kurczę, to będzie tam. Dobra, no to widać już tam po prostu skrytkę zgrabiliśmy wcześniej, złupiliśmy. No i nie mieliśmy już po prostu czego tam zabierać. No ale to może i lepiej. Dzięki temu przynajmniej wcześniej złapaliśmy sobie doświadczenia trochę, bo zawsze za każde otwarcie drzwi czy czegokolwiek dostałem właśnie punkty doświadczenia jeszcze. Okej.
我听说他们想。
Jesteśmy w Alice Gardens i teraz trzeba by było już trochę ostrożniej, ze względu na to, że widzicie co tu mamy już mocno ozbrojonych praktycznie ludzi.
那 我们这些租房的怎么办？把我们都赶 出去吗？他们不能这么做，有些已经在这住。
<laughs> Okej.
Tam jest safe. Dobra, ja chcę ten safe. Każdy taki safe, każdy taki bajer się nam przyda. Dobra, jedną stroną tu, jedną tu. Drugą tu. Dobra, i bardzo szybka akcja.
Access granted.
Wejdźmy na kucka. A, to jest tu idealnie naprzeciwko tego gościa. Tutaj będziecie mogli sobie poczytać, co tu jest. No, okej, klawiaturka. Mam nadzieję, że to wszystko nam się opłaci jakoś, jak nie dziś, to jutro. No. Ej, wirusem anihilującym to strzeliliśmy, nie miało tak być. Dobra, tu już ten teraz wykrył zagrożenie, ale niestety za późno. Dobra, i mamy wszystko, co chcieliśmy.
Access granted.
Nawet dwa wirusy. Także jest bardzo dobrze, plus moduł kredytowy. Mamy 6000 kredytów już. Wow, jesteśmy bardzo bogaci. I moglibyśmy już w sumie za to kupić jeden Praxis, który... No nie przyznajmy, no przydałby nam się bardzo. Dobra, tu fortyfikujmy. Dobra. No i to walnijmy anihilującą.
Access granted.
Żeby już się po prostu tutaj nie spłoszyć na sam koniec. Aha, czyli oni tutaj dostali już wytyczne, żeby się zająć naszym znajomkiem. Okej, spoko.
Jensen, I was on my way out.
What are you doing here, Malik? I told you I got this one.
I know, I didn't do anything. Trust me, Van Bruggen's all yours.
Hang on a second. Something's wrong. What is it? Why are you here?
It's nothing. I mean, can't a girl have secrets?
No dobra.
Of course, but I can tell something's bothering you. And I'm concerned. What's going on?
I just had to look into something. For a friend. She deserved better.
I'm listening.
Fine, since you're so damn curious. Years ago, I used to live here, remember? My friend, my best friend, Evelyn. She was like a sister to me. Made living here fun. But then there was an accident. She's dead.
I'm sorry, Malik.
Wait, Jensen, let me finish. I thought I was okay with it, but I know she didn't just die. She was killed. Murdered. Her damn scumbag boyfriend did it. I know he did. I knew he was trouble right from the start, but she just wouldn't listen to me.
Malik, easy. If your friend was murdered, the police would have suspected something. They would have investigated.
That's just it. There was no investigation. They said she fell down a flight of stairs like it was some kind of freak accident, but her wounds, the way she died, they don't add up. It's right here in the damn blood spatter analysis.
Blood spatter? You've seen the police report?
Yes, a friend left a copy of it in a pod here for me to pick up.
Listen, I know it sounds crazy, but I think there's been a cover-up. I just have to prove it. If I could get my hands on the autopsy report, the one that never surfaced, I know I'd get the truth. Except...
Why do I suspect I'm about to get dragged into something?
Look, Jensen, I'm sorry. I know Van Bruggen is the priority here, and I told you it was my business and I could take care of it. It's just... The more I think about it, the more I realize I'm in over my head. I'm just a pilot. I'm not a damn cop. But I need to know the truth.
Okej, pomożemy jej.
Okay, I'll help. What do you need me to do?
My lead, he works for LIMB. He's a systems technician who apparently has access to their entire database. He's willing to hand over a copy of Evelyn's autopsy report.
So you want me to meet him and get the report, is that it?
Yes, but he'll only respond to a certain phrase. Death and life have their determined appointments. To which he'll reply, riches and honors depend upon heaven.
Christ, Malik, this is starting to sound like something out of a bad spy movie.
I know, he's just trying to protect himself. I didn't pick the damn quote. So just play along and remember the line, okay? You'll find him inside the lobby of the Lower Hengsha Limb Clinic.
Does this guy have a name?
<sighs> None that I know of. But he apparently goes by the handle Anonymous X. I know, I know.
Anonymous. X. Okay, anything else?
Yeah, before I forget, everything concerning Evelyn's incident, newspaper articles, the police report, LIMB details, it's all inside pod 009 here in the hotel. You should read over everything if you can.
Pod 9. Got it.
I need to go. Contact me with any updates and thank you. I really appreciate this, Jensen.
No, chcę pomóc Malik, ponieważ ona już nieraz nam pomagała. Ale dobra. To zajmiemy się tą sprawą w następnym odcinku, także póki co dzięki za uwagę i do następnego odcinka, do usłyszenia, trzymajcie się, hej!